Siemanko, moi drodzy, kochani, mili widzowie. Dzisiaj sobie otworzymy paczuszki za FUT Champions i Division Rivals. Także bez zbędnego przedłużania, bez pokazywania wam składu mojego, chociaż zaszły w nim zmiany, przechodzimy do paczek. Tym razem srebro 2 niestety. Dwa zwycięstwa mi brakły do srebra 1. Ale jak to się mówi, Pan Bóg ci nie da więcej, niż jesteś w stanie udźwignąć. Player pick będzie niestety słabszy. Maksymalna ocena 87 ogólna. Ale już 15 tysięcy monet, 1000 punktów. Za 2 tygodnie sobie zagram FUT Champions. Okej. Zobaczymy, kogo mi tam trafi. Dwóch do wyboru. O. Stevens i Amrabat. A wezmę se Stevensa. Tak. W tych darmowych paczkach, co mi FIFA dała, to kurde, takie paści były, że szok. Z okazji tego FUTIES, czy jak to się tam nazywa. Zachowaj. Niestety się nie zakwalifikujemy do następnego FUT Champions. Co my tu jeszcze mieliśmy zrobić? Division Rivals. Nagrody. Co bierzemy? 40k czy paczki niewymienne? <laughs> Oczywiście, że paczki wymienne. No, duża złota paczka i paczka piłkarzy Prime chyba bodajże. Potwierdź. Dalej. 60 punktów w kwalifikacji, no to za 2 tygodnie sobie zagramy. Dalej. No i otwieramy. Przeglądaj paczki. 4 paczki, powinno być 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest 5, jest. To zacznijmy od mega paczki. Cyk. Co będzie? Kurde już. Lipa trochę.
No, oni idą wszyscy. Wszyscy idą, tego sobie zostawię. Wszyscy idą na sprzedaż. Są jakieś chociaż kondycje? Nie, dwie są. O, zmiana pozycji to jest dużo warte. To idzie tu. Potwierdź, szybka sprzedaż, tak. Otwieramy dalej. Złota paczka rzadkich kart. Korea. No cóż. O, jest kondycja. To dużo kondycji. Duża złota paczka piłkarzy premium. Lecimy. Musi być coś. W końcu. O kurde, kto to jest? Neymar. Nie. Jakiś Rafinha. O kurde. Ale zawsze jest chociaż ta jakaś fajna karta, nie? No. Super. To Serafinie sprzedamy. I tych też sprzedamy. Mendiego, Dawida i tych wszystkich. Dobra, to później zrobimy. No dobra, jeszcze jest duża paczka premium. Lecimy. Słabiutko. Ale jest kondycja. Po co mi jakieś herby, koszulki i piłki? I ostatnia paczuszka. O! Hiszpania. Bramkarz, bramkarz. Casillas. Kurde. Tyś nie jest nic wart. Jakbym chciał cię sprzedać.
Wszyscy idą na sprzedaż. Nie ma nawet kondycji. Po co mi herby? Potwierdź. Tak. No dobra, jak widzieliście, za srebro 2 nic fajnego nie wpadło. Może za 2 tygodnie będzie gold i będzie zaje fajnie. Także podobało się, łapkujcie, komentujcie, subujcie, co tam chcecie. I na razie, cześć, hej, pa, narka.